Siemano wszystkim, to właśnie dzisiaj nadszedł ten dzień. Jesteśmy na tej legendarnej ósmej mili. Ósma mila kojarzy się wam pewnie z filmem o Eminemie, takim półdokumentem. A dzisiaj wybierzemy się jego szlakiem, więc pokażemy wam najciekawsze miejsca z tego filmu. Zapraszamy serdecznie.
Tu macie ósmą milę, w tamtą stronę jest Detroit, a my teraz naszym Chevroletem pojedziemy do Trailer Park, czyli do mie-, znaczy park, to <laughs> grubo powiedziane, to nie?
Do... Trailer, Trailer Park Boys.
Mów po polsku.
Eee, osiedle przyczep kempingowych, gdzie w sumie to wszystko się zaczęło, ale opowiemy o tym więcej już na miejscu.
Jesteśmy na, na ósmej mili od, nie wiem, dwudziestu minut i ja w życiu nie słyszałem tylu kawałków hip-hopowych już. W każdym samochodzie na stacji benzynowej wszędzie gra hip-hop, to nie?
No, to jest prawda. Czuć, <laughs> czuć e, po prostu zioło. Ale powiem wam, że chyba tutaj po prostu można palić, a jak nie można, to chyba wszyscy mają to gdzieś.
No, no.
Wiecie co, był wcześniej znak, jak jechaliśmy reklamowy, że, e, że jak chcesz zjeść dobre jedzenie, to skręć w prawo, a przy okazji mamy dobre zioło.
Ja nie wiem, czy to jest opuszczone. Ty stary, to jest chyba opuszczone. Zobacz, powybijane są szyby.
No powybijane szyby tu, ale tam jakiś fura stoi, to część może opuszczona, a część ludzie mieszkają.
Niektóre chyba są opuszczone, a niektóre nie, po prostu.
No.
Stop, slow down.
Tam się światło pali, więc ktoś mieszka już.
Tak, tam ktoś pewnie mieszka.
Ta, tu widać, że ktoś mieszka.
Niektóre są po prostu opuszczone rzeczywiście.
I czarne te, czarne wiewiórki biegają.
<laughs>
Hm. Slim Shady.
Zobacz, ciach, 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 hop, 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 hop.
Słodziutka, malutka. Ciekawe, czy by się zbratała z naszą rudą.
Ale zobacz, ty, tam są jakieś...
To jest dlatego, bo wycinka drzew, że spadały gałęzie i zablokowali to.
Aha, no rzeczywiście.
Ale zobaczcie, jaki to jest bajzel.
Visitors parking.
No tutaj pewnie jak chcesz sobie taka administracja tego.
A to jest office, no. To możemy się zatrzymać i połazić tutaj.
Nie no, dalej jedzie dalej, gdzieś staniemy.
Zobacz, jakie to jest duże.
No i to nawet, słuchajcie, każda ma swoje te, swoją nazwę, ulica tutaj. Taka wewnętrzna. To w ogóle w jakimś parku jest zrobione.
Mhm. Po prostu kiedyś pewnie był to park, ale że coraz więcej tutaj biedoty, można powiedzieć, ludzi bezdomnych było, więc musieli coś rozkminić i zrobić jakieś miejsce dla biednych ludzi, gdzie mogą mieszkać. No i zrobili coś takiego, czyli coś na zasadzie przyczep małych domków.
No park przyczep kempingowych.
No.
Zobacz, że niektóre mają normalnie, można ją podczepić, zdjąć tą obudowę na dole i, i odjechać.
A i odjechać. No, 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 no. Ale widać, że dziewięćdziesiąt procent jest opuszczone.
No ale
Ani jeden samochód tu nie stoi.
może nie mają samochodu.
W sumie.
Eminem od matki dostał, tak było przynajmniej w ósmej mili, ale nie było rzeczywiście.
Są jakieś karteczki, wiesz? Weź się zatrzymaj, ja zobaczę, co to jest.
Wygląda się eksmisja jakieś.
Przyczepa nie może być zajęta, dopóki nie uzyska jakiegoś cer- certyfikatu, wiecie?
Czy co, one są w złym stanie i nikt nie może mieszkać na ten moment?
No nie są w najlepszym stanie, jak na nie patrzę, to nie?
No średnio wyglądają rzeczywiście.
A jak od środka to wygląda?
To tam w środku jeszcze są jakieś kanapy. Kuchnia tutaj była. Na takim parku przyczep y, mieszkał kiedyś, mieszkała kiedyś matka Eminema.
No i sam Eminem też najprawdopodobniej mieszkał, będąc biednym na czymś takim.
Sam Eminem później.
I nie wiem, czy nawet nie mieszkał z matką, tak jak mówił dokument, półdokument.
Ty, tak, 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 tak. Ale w tym miejscu, prawdopodobnie, w tym miejscu, tak, mi się wydaje, że tutaj właśnie kręcili yy, tego, ósmą milę.
Mhm.
To nie było konkretnie to miejsce, gdzie on mieszkał, ale w tym miejscu kręcili.
Marshall, bo tak przecież miał na imię, wychowywał się z matką, samotką matką, która cały czas się przeprowadzała, zwiedził wiele stanów i dopiero w wieku dwunastu lat osiedlili się właśnie w takim miejscu, więc wyobraźcie sobie chłopaka wychowującego się bez ojca, jednak w biednej rodzinie, no i drobnej postury, więc raczej nie miał łatwego życia, szczególnie w takim miejscu.
Przed chwilą zauważyłem taką karteczkę, mają tam na przyczepie przyklejoną. E, nie bój się psa, bój się właściciela i taki pistolet, co nie? <laughs> Dobra, jedziemy do domu matki Eminema. Nie no, tu, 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 tu.
Trzeci raz zjeżdżam, do trzech leży sztukę.
Dwie minuty i jesteśmy.
No to obok supermarketu mieszkała sobie mama Eminema.
O, Metro by T-Mobile, tu możemy podjechać, kupić karty.
Tak możemy zrobić.
Zobaczcie. To są właśnie te takie boczne dzielnice. Boczne od... Jak się to nazywa?
No, slumsy, ewentualnie downtown.
Slumsy, no.
Tutaj miejscowi sobie stoją na skrzyżowaniu.
Te. Się uśmiechnęli. Ale jest taki klimat. Kosz stoi na środku ulicy, co nie?
No wiesz, co jak co, ale właśnie to na takich przedmieściach mistrzowie się rodzą N B A.
<laughs> To prawda.
No i tutaj masz jej dom w takim razie. Nie, to jest to jeszcze dalej.
Nie, jeszcze dalej. Patrz, nie ma go.
Zburzony?
Tak.
Ale to było nawet tutaj widać, że to jest puste pole, wiesz?
On tu stał, widać, że jest zaorane, widzisz? Tu.
Mhm.
Została tylko działka.
I wspomnienia.
No to właśnie tutaj mieszkała mama Eminema.
Tutaj mieli dom, no ten taki murowany już, co nie?
Ciekawe, czemu to zniszczyli. Czy Eminem nie chciał jakichś wspomnień swoich? Czy...
Nie wiem, ale jeszcze widziałem jakiś czas temu film i on tu stał, co nie? I bez kitu jeszcze było to drzewo.
Idziemy wyjść i zobaczyć?
No ale co zobaczysz, zaorane pole?
Powiem ci, że na Google Maps jak teraz wstawiałem, to to też było zaorane pole, nie było domu, no.
Tak? Ty, czekaj, a może to jest ten dom? Nie.
Czekaj, ja to wygoogluję jeszcze.
Zobacz, jest nawet na mapach Eminem's Childhood Home jeden dziewięć dziewięć cztery sześć.
Tu masz cztery pięć, czyli po drugiej stronie był cztery sześć.
cztery pięć to jest ten, tak. No to to było tu.
No.
Tego nie ma, Łukasz, nie masz co patrzeć nawet. Dobra, śmigamy dalej.
No tak, no odwiedziliśmy jakby nie było miejsce, w którym mieszkała mama Eminema, w którym zapewne też był kiedyś Eminem, więc to jest kolejne miejsce. Teraz już wiecie, że no nie ma tego domu. Sądzę, że on został zburzony dlatego, bo Eminem mógł sobie na to pozwolić, a ma wspomnienia dosyć złe, więc pewnie wszystko później niszczył, można powiedzieć, co mógł zniszczyć właśnie, żeby te wspomnienia zniszczyć tak samo. No a teraz w takim razie chodźcie, jedziemy dalej, zobaczymy, gdzie Eminem pracował.
Chciałem powiedzieć, że przyjechaliśmy na taką y, przemysłową dzielnicę Detroit, ale potem sobie pomyślałem, że przecież całe Detroit jest przemysłową dzielnicą, przemysłowym miastem.
Przynajmniej było.
To jest to, to, to jest
Ty, to jest, to jest New Stamp, no. Patrz, tu jeszcze jakieś graffiti.
Tupaka.
Tu w prawo. O człowieku, jaki przejazd. Tylko gdzie... Aha. A, i to jest to po prawej stronie. No i dojechaliśmy do New Detroit Stamping. Tutaj Eminem robił y, zderzaki, na pewno kojarzycie tam góra, dół, góra, dół i naciskali guziki i wytłaczali po prostu elementy do karoserii, zderzaki i tak dalej. Y, ta fabryka działa do dzisiaj. No nie wejdziemy na jej teren, no bo jest to działająca fabryka. Natomiast możemy pochodzić po ulicy, bo jest po okolicy, bo jest tutaj dużo innych opuszczonych miejsc.
I chyba nawet można zobaczyć, że to wejście to jest to, gdzie ten jego gruby kierownik taki ciągle miał do niego pretensje, że coś odwalał, że tam, że nie...
To chyba tam dalej.
Tu albo tu, no ale to mi się kojarzy z samego filmu, z ósmej mili.
Tak, co ta dziewczyna do niego przyszła.
Tak, ta tego była.
Mhm.
I to właśnie było tutaj.
Zostawiamy samochodzik. Idziemy się przejść po prostu po okolicy. Zobaczyć, jak to wygląda, ale plus jest taki, że przestało padać.
No powiedziane, to jest post postapokaliptycznie można by powiedzieć. No. Miasto, które postawiło tylko i wyłącznie na przemysł, w pewnym momencie nie miało zupełnie innych źródeł dochodu i najzwyczajniej w świecie zbankrutowało. Mało tego, jeszcze e, rządzący też nie stawiali długofalowo, tylko można powiedzieć, że żyli tak chwilą, że po prostu łatać dziury, łatać dziury, które te wszystkie długi się spiętrzyły i doprowadziło do problemu, który jest teraz.
Mam dzisiaj mecz Detroit Pistons.
Wcale nie mówiliśmy to głosem Walaszka. W ogóle. Czekaj, tam jest wyjście na tą główną ulicę, o której jechaliśmy.
No. Ale tutaj mam taką cichą nadzieję, że jest klatka schodowa, ale chyba to jest cicha nadzieja tylko.
Cicha nadzieja to jest preludium do dużej nadziei. A duża nadzieja to jest... Nie wiem. Dredzy.
No coś tam jakby jakieś schody po drugiej stronie chyba.
No?
Poczekaj, nie, to jest dziura po prostu. Nie, jak widzicie, to nie jest klatka schodowa. Niestety. Możemy jeszcze pójść tam na drugą stronę, zobaczymy.
Co do samego przemysłu, tak jak mówiliśmy, to było postawione wszystko na jedną kartę, ale w momencie takiego złotego okresu Stanów Zjednoczonych niektórzy zauważyli, że już Detroit już wtedy miało problemy. Z jednego głównego aspektu, po prostu ten przemysł powoli przestawał być e, wydolny. E, zaczął się robić tak zwany outsourcing. E, fabryki zostały, zaczęły być przemieszczane na przedmieścia oraz do innych miast. No i przegrywały konkurencję z tańszą e, japońską motoryzacją. Ale tych problemów było o wiele, o wiele mniej więcej. To jest po prostu... Ktoś ładnie to określił, że jeden problem narastał się z kolejnym, z kolejnym, z kolejnym, z kolejnym, więc to po prostu upadek miasta to był efekt domina, który narastał się przez kilkadziesiąt lat. Podejrzewam, że te graffiti, o którym ty mówisz, rzeczywiście może mieć kilkanaście lat i po prostu nie ma już wejścia na tą górę. Tak liczyłem, że gdzieś tutaj mogą być schody na górę, no a niestety nic nie ma już.
Nie, tutaj w ogóle nie ma co wchodzić.
Dobra, to chodźmy do auta.
Jeszcze tutaj wejście. Tu po prawej stronie.
A to chyba widziałem, to była rampa.
Po prostu to wszystko, zobaczcie, jest już... A, wiesz co?
O.
To jest klatka schodowa.
Zawalona.
No już nawet nie ma tutaj schodów, to wszystko to jest klatka schodowa. Właśnie tędy wchodzono.
Pewnie bardzo nie błysnę, jeżeli wam powiem, że kierunkowy do Detroit to jest trzy jeden trzy. I tak mi się skojarzyło właśnie z tym napisem u góry, wy-, wymazując pierwszą cyfrę. Ale a propos właśnie three one three, bo to była ekipa Eminema, ta początkowa, zanim był w tym D dwanaście. Teraz pojedziemy do takiego parkingu bardzo znanego, gdzie były hip-hopowe bitwy i nie mówię tutaj o The Shelter, tylko o zupełnie innym miejscu. Ona też była w ósmej mili. Ciśniemy.
I tutaj najwyżej staniecie, jak skończycie.
Tak, i nas weźmiesz, no. Pomysł jest taki, że wychodzimy, Konrad będzie jeździł dookoła, a nas interesuje ten właśnie Michigan Building, dom, no, budynek. Dawaj, chodź. Bo tam w środku były te bitwy właśnie, tylko nie wiem, jak jest z wejściem do środka, czy da radę wejść.
Michigan Building dwieście dwadzieścia, budynek opuszczony od połowy lat siedemdziesiątych, ale sławny z wielu lokacji filmowych, w tym ósmej mili, ósmej mili, która w sumie jest głównym motywem przewodnim tego dzisiejszego odcinka.
Czekaj, te, te drzwi są zamknięte, proszę użyj open lot entrance. Gdzie to jest?
To jest private property, to no trespassing, czyli po prostu to nie jest jako parking, tylko po prostu obok jest jakaś knajpa, więc jakiś chłop sobie tutaj parkuje.
Aha. Ta, trespasser will be prosecuted, wiesz?
No.
Czyli nie da rady tutaj wejść. No ale to jest generalnie ten, kurde no. Ten parking.
No private property. Ale to właśnie w tym miejscu według ósmej mili odbywały się te bitwy freestyle'owe.
Tak. O, widzisz? Cały sufit jest w taki sposób tam zrobiony. To jest taki wielki teatr jakby, co nie?
Tak, bo tak wracając do normalnej historii, to teatr powstał w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym, a przez długi, długi czas służył właśnie jako teatr. Później jako klub i od połowy lat siedemdziesiątych był zamknięty, więc nic dziwnego, że używano go jako lokacji filmowej.
Kiedyś był tutaj parking i... A teraz widzę, że po prostu jest wszystko pozamykane. Nie da rady wejść. Kamery nawet są stare pomontowane.
Tak, bo to przy okazji jakby, jakbyście zobaczyli naszego vloga z Detroit, to się dowiecie też, jak Detroit się zmienia. Tu obok jest jakaś restauracja, która prawdopodobnie niedługo się otworzy. I to jest pewnie właścicieli albo dla obsługi tej restauracji.
Tak. Nie ma opcji, co nie? Dobra, czekamy na Konrada, on gdzieś tu kręci. Zaraz ma podjechać. Stary. A i tu jest w ogóle jeszcze coś, widzisz? Please use this door.
Tak, zobacz, ślady po restauracji, open.
Proszę użyj tych drzwi.
To jest w remoncie w ogóle.
Nie, jest pozamykane, to są w ogóle jakieś stare tabliczki. Tak jesteśmy trochę, słuchajcie, chaotyczni w tym wszystkim. Ale to dlatego, że mamy mnóstwo miejsc, które chcemy zobaczyć, a mamy tylko... Zostało nam, no nie wiem, sześć godzin chyba w Detroit. Are you free?
Yes, of course.
This is...
Welcome in my car, my friend.
Wszystko, <laughs> wszystko jest zamknięte. I...
A nie da się tam przez samochody stoją.
Nie, jeden samochód stoi, to chyba właściciela mhm. i to wszystko jest remontowane i, i nie można.
Na szybko wybijamy, bo widzicie, gdzie stoimy. Tylko szeryf tu może stać. Tutaj jest budynek radia, który był również pokazany w ósmej mili. To ten motyw, kiedy Eminem wchodzi do, do radia, no i z tą jego dziewczyną, że tak powiem, filmową, ktoś coś robi.
Powiem ci, w ogóle mi się z Batmanem kojarzy ta sceneria.
Ja ci powiem szczerze, że ja się czuję tak mały w tym mieście.
A mi się to kojarzy Gotham City, na zasadzie, wiesz, dużo przestęp przestępczości, wiesz, te wszystkie flagi i tak dalej.
No, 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 no. Albo tu wiesz, kogo tu jeszcze brakuje?
Turbo... No. Tak.
Spidermana, który by się przyklejał po, pomiędzy tymi wieżowcami, to nie?
Tak, bez kitu.
Dobra, jedziemy teraz, słuchajcie, do magazynu The Shelter, czyli tam, gdzie działy się bitwy i są dwa The Shelter. Jeden to jest klub, chyba Saint Andrew on się nazywa i jakby do niego nie ma po co jechać, bo tam są, no, no normalny klub muzyczny.
Już to sprawdziliśmy, jest normalny klub muzyczny, przejeżdżaliśmy obok, jest ochrona i przygotowują się do eventu, bo zaraz jest jakiś koncert prawdziwy.
Więc teraz jedziemy do tego filmowego The Shelter. Chodźcie, bo Konrad stoi na zakazie. Ale tu jaka fura w ogóle, trawko.
Tutaj dom wygląda. Chyba już nigdzie nie mieszka.
Nie, może ktoś mieszka. W
No to...
To ona ostrzelona była.
ogóle widzieliście, była przestrzelona była szyba, to nie?
No.
Teraz chcielibyśmy wam powiedzieć o dość kultowym miejscu na mapie Detroit, a mianowicie The Shelter. To właśnie tutaj Eminem stawiał swoje pierwsze kroki i to właśnie tutaj toczył te pojedynki, można powiedzieć słowne, które bardzo często wygrywał, bo po prostu był wirtuozem hip-hopu. A teraz powiem wam coś innego. To miejsce to nie jest to prawdziwe The Shelter, to jest filmowe The Shelter. Albo ten budynek, tutaj jak Kuba pokażesz tam, albo ten za mną.
Tak.
Który z nich to właśnie był ten filmowy The Shelter i możecie to kojarzyć z filmu. Jeśli chodzi o ten prawdziwy, znajduje się bliżej centrum, w którym jest teraz y, nadal The Shelter, w którym są koncerty, w którym toczy, norma- toczy się normalne życie, więc y, no, chcieliśmy wam pokazać bardziej pod strony tej filmowej, ale no też warto było to pokazać. A teraz chodźcie chyba do jednego z takich nowych miejsc, ale bardzo popularnego w tych czasach, a mianowicie knajpy Eminema.
I dotarliśmy pod stadion Tigersów, a na wprost stadionu, po drugiej stronie ulicy jest co?
Mam spaghetti.
Mam Spaghetti. Restauracja Eminema. Pytanie, czy to jest otwarte, czy nie?
Właśnie nie wiem, czy dzisiaj.
Właśnie nie bardzo.
Chyba nie.
No to jest ta słynna restauracja, zobaczcie. Tu jest chyba z boku okienko, gdzie oni wydają żarcie. Tak, tu, no.
Tak.
Tutaj jest takie słynne zdjęcie z Eminemem, jak podaje
Mam spaghetti.
No, bo on tam na początku właśnie to on wydawał te jedzenie.
żarcie komuś.
Tak, właśnie.
No to było tu, close, no od szesnastej.
Monday, Saturday, Sunday.
Za dziewięć dolców możecie sobie zjeść spaghetti.
No, za dwie i pół godziny zaczynają.
No. No cóż, ale dotarliśmy.
Udało się. I tutaj kończy się nasza wyprawa śladami ósmej mili i zarazem śladami Eminema.
Ale to nie jest koniec naszej amerykańskiej wyprawy. Znajdujemy się w samym centrum Detroit, o którym zresztą niedługo wam opowiemy.
Dziękujemy wam za dzisiejszy odcinek i bardzo dziękujemy naszym patronom, którzy się tutaj wyświetlają, bo to dzięki wam udało nam się zrealizować podróż do Stanów Zjednoczonych. No to co? Do zobaczenia na
Do zobaczenia na następnej
W następnej
następnej wyprawie.
wyprawie.
wyprawie.